Hejka widzowie!
Hejka.
Dziś jest, jestem z Brudem, a ja jestem Simon. Dobra. Dawaj, idziemy?
No dobra. A gdzie? O, brudowe auto.
Nie. No. Okej, jedziemy sobie coś zrobić. Znaczy, a, do, dom mieliśmy.
No dom. A będziemy mieć osobny czy we wspólne?
Wspólne.
A.
Dobra. Dobra.
Fajnie, że nie spadliśmy, bo ja kiedyś tam spadłem. Jak się robił dom. Ty, Simon, a dasz mi spokatora?
No już daję.
Dzięki.
I słuchajcie, widzowie, zrobiłem mu takiego małego prank, pranka, ale nie piszcie w komentarzach, że to ja zrobiłem, bo ten, obrazi się. Dobra. Teraz zamienimy się w straszną wersję, Simon. Ja tylko gdzie to było? Tu. Hi, hi. Dobra. Nie no, nie mieści mi się to. Ale już trudno. Okej. Chodźmy i teraz zrobimy mu małego pranka. Okej, zrobimy mu małego pranka. O! Um, um, um. Upsik. Nic ci nie jest?
Ała!
Oj. Ej, jak on się tu włamał? Chodźmy, chodź, chodźmy go ten.
Zbanować.
Nie, nie będziesz naszym synem. Zmniejszał się. Ej, trudno, może chodźmy straszyć ludzi, co?
No dobra.
Dobra.
My nie mamy auta, bo nam spadło pod dom.
No dobra, ale będziemy, ale będziemy iść przecież.
Ja mam włączoną szybkość. Ty też możesz sobie szybkość włączyć, zrobić.
No.
Dobra, ja idę szybko na plac zabaw.
Dobra. Sko-
Ja muszę zobaczyć.
Dobra, ja pójdę za bank i ja sprawdzę, czy to ktoś tam będzie szedł. O, tam brud jest. Ty, brud!
Co?
Schowaj się w basenie może.
Mm.
Dobra, to jakaś dziewczyna jest. Dobra, na trzy idziemy na stację. Trzy, jeden, dwa, trzy!
Idziemy na stację.
Kurde, była tu. No trudno, już nieważne.
Ona jest w tym jajkowym aucie.
Hm?
Tu. O. Ej.
Gonić ją!
Ja gonię tą w jajku. Gonię w jajku.
Ej, jedną już złapałem.
A ja gonię w jajku.
Dobra, ja idę do domu w razie czego.
No dobra. Ale gdzie ona jedzie?
Dobra, teraz ją, teraz ją przygotujemy na obiad. Ugh. Dobra. Brud, chodź na obiad.
No dobra. Biegnę.
To biegnij. O, już, już, już jesteś. Dobra.
U, złapałeś kogoś?
No. Tylko muszę zobaczyć, gdzie jest ognisko. Czekaj, bo to chyba nie jest ognisko jednak. Dobra, nieważne, zjem, zjem, zjem sam am. Widzisz? To, to było proste dla mnie.
A dlaczego ją zbanowałem?
Nie, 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 ja ją zjadłem. Ha! Ale się najadłem.
Ja idę najzwyczaj na siłownię.
O, o, o.
Chodź na siłownię ze mną.
Dobra, zobaczę, idziemy teraz na siłownię, ale puszczę wam, gdy będziemy na niej. Ej, kto to podpalił? Przecież to nie my, nie Brud?
No, ale zobaczymy siłownię, czy jest podpalona. Tu nie ma siłowni, tam.
Mm? Patrz, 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 patrz.
Dobra, chociaż na tym można biegać. A, jeden. O! Ej, co się z nami stało? Hurra, znowu jesteśmy normalni.
Jej! Tylko że ja jestem silny, a ty trochę.
Okej, to zobacz teraz. A, i co? I co?
No i co? Teraz jesteśmy tacy sami.
Dobra, widzowie, to dziś na tyle i na razie.
Pa!
A, właśnie. W dziewiętnastego, dziewiętnastego kwietnia od... Jezu, ona teraz nam dupę zawraca. dziewiętnastego kwietnia będzie nowy odcinek z Wielkanocy. Akurat Brud i Simon. Zapraszam. A ty na mnie zawracaj dupy. Dobra, na razie.